To jak działają zagrożenia duchowe, bo to, że są grzechy, no to wiemy. Grzech to jest jakieś zło, które oddziela nas od Pana Boga. Jak zgrzeszymy, idziemy się wyspowiadać. Natomiast jeśli chodzi o zagrożenia duchowe, no właśnie, bardzo często jest tak, że my o nich nie wiemy za dużo, ponieważ nie czytamy katechizmu Kościoła katolickiego. Gdybyśmy czytali katechizm Kościoła katolickiego, to pierwsze przykazanie Boże, tam jest właśnie o tych zagrożeniach duchowych. Nie będziesz miał bogów cych przede mną, a tak naprawdę te zagrożenia, one bardzo często dotykają właśnie tego pierwszego przykazania, czyli najcięższego. Coś, co dla Boga jest, myślę, rzeczą bardzo złą w oczach Boga. Pierwszy punkt i pierwsza grupa to wróżbiarstwo i astrologia. To jest taka bardzo szeroka grupa praktyk, ale tutaj wchodzą między innymi horoskopy, tarot, jasnowidzenie, jakieś wahadełka, numerologia, cała taka właśnie ta rzeczywistość związana z wróżkami, jakieś usługi, nie wiem, cyganek na przykład. Wiecie, i to jest bardzo, bardzo trudna rzeczywistość, ale okazuje się, że ludzie bardzo często tego szukają. Dlaczego? Bo chcą poznać przyszłość. Nie pytają się Pana Boga o przyszłość, zresztą Pan Bóg raczej takich rzeczy nie mówi o przyszłości. Czasem, jak znamy ojca Pio, prawda, coś tam powiedział o, o człowieku, co go czeka. Jest charyzmat proroctwa, ale on zupełnie coś innego oznacza niż przepowiadanie przyszłości. Kiedy się bierzemy za jakichś jasnowidzów, numerologów, właśnie wróżek czy cyganki, bo z jednej strony to jest tak, że oni mogą robić sobie coś, przepraszam, żeby zarobić. Za kolokwializm, przepraszam, dla jaj. Albo po prostu, żeby zarobić. Są ludzie, którzy to traktują bardzo, bardzo poważnie. I to wtedy jest problem. Bo wtedy otwieramy swoje serce na rzeczywistość, która Bogiem nie jest. Nawet jeśli ktoś po prostu te horoskopy sobie tak po prostu napisał, lekką ręką. Ja pamiętam, w jednej z parafii, jak pracowałem, poznałem dziewczynę, która pracowała w lokalnej gazecie. Jak ktoś się do tej gazety spóźnił do pracy, to za karę pisał horoskopy i wymyślał coś. Natomiast bez wątpienia jest tak, że szukanie wiedzy o swoim życiu u wróżek, cyganek jest czymś bardzo złym, zwłaszcza wtedy, kiedy oni autentycznie mają kontakt z jakimiś mocami, w cudzysłowie, demonicznymi, jakimś, są jakimś medium. I tak bardzo często bywa w przypadku cyganek. Jeśli kiedyś spotkacie na swojej drodze cygankę, Nie wiem, czy w Miliczu chadzają, we Wrocławiu tak, to będzie, jeśli będzie chciała wam kiedyś powróżyć, to grzecznie przeproście i odejdźcie. Powiedzcie, że nie macie czasu, że innym razem i odejdźcie. Nigdy jakby nie sprzeciwiajcie się ostro i nie wyzywajcie ich, ponieważ one potrafią przeklinać. O tym przeklinaniu też sobie powiemy. To jest chyba czwarty albo piąty punkt tego, co przygotowałem dla was, czyli nie, nie na dzisiaj, ale potrafią przeklinać, więc zawsze trzeba grzecznie z takimi ludźmi postępować i po prostu odchodzić. Ja kiedyś opowiadałem tutaj moim wspólnotom, że ja byłem nieświadomy jeszcze mojej drogi duchowej i w ogóle chrześcijaństwa za bardzo, to pozwoliłem kiedyś cygance, żeby mi powróżyła. Podeszła do mojego samochodu, zapukała w okienko, ja otworzyłem szybę, zapytałem się, czego pani chce. No ona powiedziała, że powróżyć chce, żebym dał jej rękę. No to dałem, no bo co miałem zrobić, jak chciała rękę, no to co? I wiecie, i tak nieświadomie wielu ludzi naprawdę różne rzeczy, że tak powiem, doświadcza złe. Ta kobieta konkretnie wtedy zaczęła mi mówić rzeczy, o których nie powinna wiedzieć w ogóle. O tym, że na wakacje jadę za granicę, że się na studia wielkie dostałem i jeszcze inne parę rzeczy ciekawych mi powiedziała, że ja otwierałem oczy i serce. Na tym polega w ogóle działanie okultystów. Oni otwierają serce, żeby człowiek uwierzył. A jak człowiek uwierzy, otworzy serce, to na końcu przeklinają. I takie przekleństwo ja ostatnio właśnie też otrzymałem, znaczy ostatnio, wtedy, kiedy jak byłem u tej wróżki, nie byłem, tylko podeszła do mnie, konkretnie mówiąc. To było lata temu, w dwa tysiące dwudziestym piątym mamy, to było w dwutysięcznym roku dokładnie, czyli dwadzieścia pięć lat temu. Pamiętam tą historię, bo na końcu ona mnie po prostu przekleła. Ja nawet w całe seminarium przeszedłem, nie zdając sobie z tego sprawy, że ona mogła jakiś realny wpływ na moje życie mieć, to przekleństwo konkretne. Owszem, ja czytałem codziennie Słowo Boże, codzienna Komunia Święta, codzienne błogosławieństwo kapłana i pamiętajcie, Bóg zawsze jest większy. Bóg zawsze jest większy. Ale ze złem trzeba się umieć rozprawić, wyspowiadać, oddać Panu Bogu po prostu w spowiedzi. Ktoś powiedział kiedyś, że najlepszym egzorcyzmem jest właśnie sakrament pokuty i pojednania. I, i to jest właśnie bardzo ważna rzecz. Jeśli układałeś sobie horoskopy, karty tarota, dzisiaj to bardzo, bardzo, bardzo modne jest. Rozmawiałem dzisiaj ze znajomym, który właśnie mi o tym opowiadał, nie? Ludzie po prostu na TikToku sobie W jakiś sposób tarota, jakie seanse są. Strasznie modne się robi. Ułóżcie mi tarota, prawda, powiedz mi, co mam w przyszłości z mężem, co z żoną, co ze zdrowiem, co z finansami. Wiecie, najgorsze jest to, że jak człowiek oddaje złemu duchowi konkretną rzeczywistość, to zły duch zaczyna tą konkretną rzeczywistość brać, brać jako własność i zaczyna niszczyć. Jeśli oddasz małżeństwo, zniszczy ci małżeństwo. Oddasz zdrowie, zniszczy ci zdrowie. Zapytasz y, przez tarota czy przez wróżkę o, nie wiem, o miłość twojego życia, o męża, to ci rozwali to małżeństwo totalnie. Totalnie. Y, I dlatego to jest bardzo niebezpieczne. Y, czy Pan Bóg jest większy? Pan Bóg jest większy. Ale jak wpuścimy złego ducha, musimy się go po prostu pozbyć. Tak to, tak to po prostu ta rzeczywistość duchowa działa. Nie jestem egzorcystą, ale dużo o tym słyszałem i myślę, że warto w jakiś sposób tutaj sobie, nie wiem, rachunek sumienia zrobić, czy ktoś był, coś takiego było w moim życiu i oddać to po prostu na spowiedzi. Drugi punkt, który sobie przygotowałem, to są spirytystyczne praktyki kontaktu ze zmarłymi. Co to takiego? To jest po prostu coś takiego jak wywoływanie duchów, bardzo często dla zabawy, tabliczki Ouija to się nazywa, seanse spirytystyczne, jakiś channeling, automatyczne pisanie, rozmowy z duszami oraz wszelkie takie próby wejścia z kontami, z kontaktami z bytami właśnie po śmierci. No, Kościół bardzo mocno przestrzega, nawet jeśli chodzi o modlitwę. Jeśli prosimy zmarłych, to tylko świętych zmarłych, których Kościół ogłosił świętymi. Żadnych, wiecie, rodziców, żadnych babć, żadnych dziadków, choćbyśmy uważali, że oni są naprawdę byli cudownymi ludźmi, świętych się, do świętych się modlimy. Znaczy do Pana Boga przez wstawiennictwo świętych, jeśli już. Jeśli już, nie? Więc to jest, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo ważne. Natomiast rzeczywiście ja miałem do czynienia z wieloma młodymi ludźmi, którzy dla zabawy coś takiego robili. I pamiętam jedną historię z poprzedniej mojej parafii, kiedy dziewczyny właśnie tak dla zabawy chciały sobie wywołać du- złe duchy. Wzięły sobie jakąś tabliczkę z literkami i nagle tabliczka zaczęła się poruszać, jakiś znak na tej tabliczce, konkretne słowa, który zaczął chodzić po, po pomieszczeniu, po takim pustostanie, bo tam gdzieś tam wywołały duchy. No i zaczęły się straszne złe rzeczy w życiu tych dziewczyn. Naprawdę straszne złe rzeczy. I żeby było tragiczniej, to pochodzą z niewierzących rodzin. Naprawdę z niewierzących rodzin. Ja je uczyłem te dziewczyny, zero ratunku, wiecie. Wiem, Pan Bóg jest mocniejszy i mam nadzieję, że Pan Bóg kiedyś da radę je nawrócić i to zło, które w ich życiu się pojawiło, wyrzucić po prostu, uzdrowić z tego zła, które doświadczyły, a doświadczały, a doświadczyły. Ich życie moralne dzisiaj nie wygląda za dobrze, nie? Ale to taki szczegół. Więc Takie rzeczy nawet dla zabawy potrafią zrobić wielkie, wielkie spustoszenie dla zabawy, dla, dla ciekawości, a potem kończy się lękami, koszmarami, jakimiś natręctwami, które ciężko wytłumaczyć, bo chorobami, o których lekarze nie potrafią zdiagnozować, skąd one pochodzą. No właśnie. I ostatni, trzeci punkt, który na dzisiaj przygotowałem, bo tak jak powiedziałem, mało czasu mamy. Medycyna alternatywna o takim charakterze ezoterycznym, bo medycyna taka alternatywna to również ziołolecznictwo, a zioła są przez Boga stworzone i są czymś dobrym, pod warunkiem, że nie przypisujemy im jakichś cudotwórczych mocy. Zioła mają swoje właściwości lecznicze. Wiele tabletek, prawda, pochodzi. Ja nie jestem lekarzem, ale podejrzewam, że właśnie z jakichś ziół. Więc to jest, moi drodzy, coś jak najbardziej dobrego, coś mądrego. Hildegarda z Bingen ponoć z tego była sławna, słynna, że coś tam właśnie z tymi ziołami robiła dobrego. Zresztą w tych takich katolickich miesięcznikach czy tego, takich gazetach to bardzo często są reklamy różnych ziół. I myślę, że to jest coś dobrego, ważnego, ale jeśli szukamy uzdrowienia przez jakieś, jakieś bioenergoterapeutów, u jakieś właśnie reiki, jakieś takie kanały energetyczne, czy jakieś przekazywanie różnych mocy, prawda, to jest bardzo rzecz niebezpieczna. I wiecie, cały problem polega na tym, że czasami ludzie chorują, poproszą Pana Boga o zdrowie i nie widzą tego uzdrowienia, więc szukają ratunku wszędzie i trafiają do bioenergoterapeutów, a czasem w takich salonach, tak, bioenergoterapeutów, czy u innych uzdrowicieli, szamanów, czy jak ich by tam nazywać, są różne święte obrazki, prawda, i ojciec Pio, i święta Faustyna. Na ogół bardzo dużo jest tych różnych obrazków, ale są pewnie i Budda, prawda, i inne jakieś bóstwa przeróżne, bo tam jest totalny miszmasz. I wiecie, dużo złego tacy ludzie naprawdę potrafią zrobić. Jakieś wpuszczenie zła, które coś tam spustosza po prostu w życiu, po prostu duchowym, a nawet czasem fizycznym. Byłem kiedyś bioenergoterapeuty i nie dlatego, że chciałem, księża mnie zaprowadzili, którzy byli zupełnie nieświadomi. Miałem bóle kręgosłupa w ogólniaku, a ponieważ zawsze byłem blisko księży, miałem znajomych księży, to pojechali ze mną do jakiegoś, do jakiejś bio, bioenergoterapeuty, jakieś masaże, prawda, dziwne, W miejscowości Leśna Woda, niedaleko brzegu. Ktoś mi tam masował plecy z jakąś energiami. Wyspowiadałem się z tego po wielu, wielu latach. Bóle kręgosłupa skąd mam, wiem. Mam kręgien, pęknięty ten dysk międzykręgowy. Wtedy miałem. Dzisiaj to widać na rezonansie, bo jest krzywe zrośnięcie i wiem, skąd to było, ten ból. Natomiast wtedy nie wiedziałem. Nawet księża, wiecie, nieświadomie czasem prowadzają po takich czasem dziwnych znachorach o szemranych, szemranym pochodzeniu. Tego salonu tam nie ma, bo czasami przyjeżdżam przez tę miejscowość, widzę, że już nie ma tabliczki, dzięki Bogu zresztą. Ale wiele osób, moi drodzy, wpakowało się w różne problemy. Mój wujek, mój wujek kiedyś pozwolił takiej dziewczynie się wymasować, właśnie bioenergoterapeutce. Pojechał do szpitala po godzinie czy po dwóch. Z bólu zwykłego zrobił się potężny ból. Na szczęście wierzący, praktykujący, modlący się, wszystko dobrze się skończyło. Ale żeby nie za często mówić sobie o takich trudnych rzeczach, bo to też nie ma sensu, ale może ktoś sobie przypomni coś, co warto oddać na spowiedzi. Więc od czasu do czasu trzeba powiedzieć sobie o tych trudnych rzeczywistościach i o grzechach, jakichś zagrożeniach duchowych, po to, żebyśmy oczyścili swoje serca, żebyśmy wszelki mur, który może stać między nami a Bogiem, po prostu usunęli i przyjmowali od Pana Boga e, łaski e, zdrojami płynące. Amen.